Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w trzecim odcinku z przygody reprezentacją Polski na Mistrzostwach Europy. Dzisiaj gramy z Holandią, a co potem zobaczymy. Bo jeśli doznamy jakiejś wielkiej klęski, to możemy nawet nie awansować z tej grupy. Mamy nadzieję, że taki scenariusz się nie ziści. Chcemy awansować na spokojnie, więc musimy dać z siebie wszystko. Oczywiście, jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Szymański wraca do podstawowego składu, jeszcze damy Kownackiego w miejsce Grosickiego, bo potrzebujemy tych piłkarzy dzisiaj akurat na skrzydle. Czy dadzą radę? Czas pokaże. Gramy z Holandią. Rywal na pewno wymagający, ale ostatnio przeżywający drobny kryzys, więc trzeba to wykorzystać. No i co tu dużo mówić, zaczynajmy to widowisko. Ładne podanie. Kownacki z pierwszej piłki do Piątka. Jest tutaj Lewandowski. Odegranie do Szymańskiego, ten ma bardzo dużo miejsca. Szymański, ładna centra z lewej nogi, ale niestety Rekik to wybija. Jeszcze nie koniec, ale ten strzał Lewandowskiego pozostawia sporo do życzenia. No i na spokojnie Jasper Cillessen wznowi grę z 5 metra po tej fatalnej próbie naszego kapitana. Jak widzimy, Holendrzy chcą odpowiedzieć na te nasze początkowe przynajmniej ataki. De Jong do środka. Jednak ta piłka przeszła do Promesa. Jeszcze zgarnął ją Haps. Może być centra na pole karne i tak się dzieje, ale De Jong jest powstrzymany przez Szczęsnego. Ależ to jest interwencja jedna z najpiękniejszych na tych mistrzostwach. Holender już widział tą piłkę w siatce, ale Szczęsny miał zdecydowanie inne plany. Wznawiamy grę. Żurkowski ma bardzo dużo miejsca, jak na oczywiście mecz z tak renomowanym rywalem. Linetty, ładne odegranie, Kowalczyk. No może podać to na spokojnie, Piątek. Krzysztof Piątek, ależ tańczy z tą piłką. Podanie w pole karne, ale Żurkowski powstrzymany. I jeszcze Frankowski. No zabiera nam tak naprawdę w tym momencie rzut rożny. Wielka szkoda, mogło się to skończyć lepiej. No i koniec tego spotkania. Nudny mecz typowo na 0-0, bo ustawiało to tak naprawdę obie ekipy. My wychodzimy z pierwszego, Holandia z drugiego miejsca. No ten mecz, to nie oszukujmy się, był nudny jak flaki z olejem, tam ledwo chyba z 3 sytuacje udało mi się znaleźć. No a uwierzcie, że naprawdę to się grało jeszcze gorzej niż oglądało. Dramat, po prostu dramat. Najgorszy mecz chyba w tej karierze. No i przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po spotkaniu. I jak widzimy w ćwierćfinale zagramy z Belgią. Jak to ma być łatwiejszy rywal, to aż się boję, kto był trudniejszym. Francja. A to dobra, to Belgowie nie są tacy źli tak naprawdę. Lepsza Belgia niż Francja na tym etapie, ale te pary, no to jest potęga. Najsłabsza wydaje się być Grecja. Zobaczmy, w grupie A awans Niemców i Greków, odpada Dania i Walia. W grupie B Hiszpania awansuje i Anglia, odpadają Włosi i Irlandczycy.
W grupie C awans Francji i Belgii. Bułgarzy przegrali chyba bilansem bramkowym, pokonując m.in. Francję. No niesamowita historia. No i Turcy też oczywiście tam odpadli. W naszej grupie dobrze znamy rozstrzygnięcia, my awansujemy z pierwszego, Holandia z drugiego. Mamy w teorii łatwiejszego rywala, ale czy on jest łatwy? Śmiem wątpić. Asensio obecnie najlepszym strzelcem. Najwięcej asyst ma Saul Niguez, więc Hiszpanie tutaj przewodzą w tych klasyfikacjach. Ter Stegen, De Gea i Lloris najwięcej czystych kont, więc znowu Hiszpan. No naprawdę Hiszpanie wydają się być w tym momencie faworytem tej wielkiej imprezy, ale czy tak to się skończy ich zwycięstwem? Przekonamy się już niebawem. Gramy takim składem, czy dokonujemy pewnych roszad w składzie? Może Grosika damy do podstawowego składu, Kownacki radzi sobie dużo lepiej jednak jako zmiennik. Fabiański na pewno nie zagra, więc to chyba wszystkie zmiany, jakich mogliśmy dokonać. No nic lepszego nie wymyślimy. Mamy nadzieję, że Szczęsny zaprezentuje się z bardzo dobrej strony i uratuje nam nieraz skórę, bo z Belgami to się na pewno przyda. Miejmy nadzieję, że Courtois będzie bronił jak w tym sezonie w Realu Madryt. To wtedy o wynik jestem spokojny, tak naprawdę. Można mu tam jakieś 3 siateczki założyć, 5 razy go przelobować i na spokojnie wtedy wygramy spotkanie. Więc nie ma się co stresować. Tutaj widzimy zwiększono budżet transferowy, ale to nas nie interesuje. Dla nas najważniejsza jest nasza reprezentacja. Kontuzja zawodnika. Czekajcie. Na szczęście to jest Cillessen, to jest informacja dla trenera Barcelony, którym też w wolnych chwilach jesteśmy. Oferta od Stade Rennes, akceptujemy oczywiście. Niech sobie tam idzie Kowalczyk. Nie wiem, czy tam kiedyś Krychowiak przypadkiem nie grał, więc dobre przetarcie, znają tam Polaków. Więc może i Kowalczyk by się tam sprawdził. Gramy z Belgią, czy jesteśmy faworytem? Na pewno nie, ale woli walki nam nie zabraknie i damy z siebie wszystko. I zaczynajmy drugie spotkanie w dzisiejszym materiale. Ładna tutaj walka o piłkę, Szymański. Świetnie zagrał do środka, jest tutaj Robert Lewandowski. Lewandowski wypuszcza Piątka, Krzysztof Piątek. Denayer próbuje go dogonić i niestety dał radę. Jeszcze Szymański w polu karnym i Courtois. Fenomenalna interwencja. Ty weź tak kiedyś broń w Realu. Może się uda. Jeszcze Witsel. Witsel podaje do Lukaku, może być centra i tak się dzieje. Carrasco wygrywa tą główkę, ale ten strzał nie mógł zaskoczyć takiego specjalisty jak Szczęsny. Dobrze Grosicki podaje do środka, Piątek, Lewandowski wypuszcza Szymańskiego. Ten ma kolejną szansę w dzisiejszym meczu. I gol, i gol, i gol. Ładnie tutaj to wykończył. Młody chłopak, ale jak widać presja go nie zjadła. Wykończył to jak profesor. Asysta Roberta Lewandowskiego, ale wykończenie Szymańskiego, stadiony świata. Wychowanek Barcelony. Pokazał, że warto tam grać jako młody piłkarz, bo na pewno wiele się nauczysz.
Mocne podanie Lukaku, jeszcze zgranie tutaj Mertensa, De Bruyne, przerzut do Hazarda, ten ma tam niekrytego kolegę i podał wreszcie do Janika Ferreiry Carrasco. Może być centra i Lukaku, no ale Szczęsny jest naprawdę na tych mistrzostwach w wybornej formie. Żurkowski rozpędza się z piłką, ależ kapitalny rajd Szymona. Żurkowski może podać i tak jest, wypuszcza Lewandowskiego. Ten jest już na skraju pola karnego, Żurkowski powstrzymany, Courtois pusta bramka, no nie wierzę, Grosicki. Turbo, no dobra, nie dokończajmy tego zdania, po co go obrażać, jak można było to spudłować, nie mam pojęcia. Dobre podanie Hazarda, De Bruyne, mogło już być po meczu, no ale niestety Grosik no strzelił Panu Bogu w okno i Szczęsny łapie tą bezpańską piłkę, dobrze, że mają w rękach. Nainggolan, łatwo zablokowany, Kownacki. Kownacki, gramy już na czas, nie ma co atakować, ale jednak tutaj ryzykujemy niepotrzebnie i Courtois ma piłkę w rękach i może wyprowadzić ostatnią akcję, ale sędzia na to nie pozwoli, na całe szczęście zakończył to spotkanie w idealnym momencie, gdy Courtois miał piłkę w rękach. Wygraliśmy, powinno być wyżej, ale to pudło Grosickiego, to chyba będzie pudło mistrzostw, pusta bramka, no ale słabsza lewa noga. No i ta piłka zwiedziła trybuny i pewnie zabiła, czy tam przynajmniej spowodowała uszczerbek na jakiś tam, na coli czy piwie u jakiegoś kibica, no bo na zdrowiu raczej nie, bo było to anemiczne jednak uderzenie, mimo iż leciało bardzo wysoko. Przejdźmy dalej. No i awansowaliśmy do półfinału Mistrzostw Europy i gramy z Grecją. No ciekawie, nie powiem, oferta tutaj za Jankowskiego z Porto, a niech go biorą, niech odchodzi i się rozwija w innym klubie. Ale ja w to do teraz nie wierzę, że Grosickim tego nie wykorzystałem. W drugim półfinale Niemcy zagrają z Francją, bo Niemcy wyeliminowali Anglię, Francja zniszczyła Holandię, a Grecja wyeliminowała po rzutach karnych faworyzowaną Hiszpanię. Więc mamy dość specyficzny półfinał Grecja-Polska. Można i tak, ja się o takiego półfinalistę nie obrażam, bo to jest rywal, myślę, dość łatwy do pokonania. Gramy z Grecją, a co potem zobaczymy, albo wielki finał, albo na tym meczu zakończymy naszą przygodę. Nie no, do teraz nie mogę w to uwierzyć, że nie wykorzystałem tej okazji, ale dobra, w następnym materiale musi być lepiej, bo już drugi raz chyba takiego pudła nie zaliczę. A w tym materiale to by było na tyle. Ja już wam bardzo dziękuję za ten dość krótki odcinek, ale pewnie cieszący wielu kibiców, bo odnieśliśmy tutaj dość dobre wyniki. Trzymajcie się!